Siemanko, plan na dzisiejszy odcinek był troszkę inny, ponieważ chciałem przetestować kolejny czołg za obligację, ale około godziny tam dziewiątej czy dziesiątej, już dokładnie nie pamiętam, macie na pewno screena na ekranie, dostałem informację, że dostaję nowego T D K czeskiego na swoje konto, więc chcę go po prostu przetestować na fioletowych modułach i zobaczyć, jak będę nim grał po prostu już na swoim koncie. Z tego, co mogliście zauważyć, to czasami jest tak, że na swoim koncie gram o wiele lepiej, a, a na tym koncie C C K czasami gram tak na osiemdziesiąt procent. I właśnie chcę zobaczyć, jak będzie mi szło na moim głównym koncie, także co, wypadałoby jeszcze na szybko omówić ten pojazd. W skrócie, jeżeli nie macie takich premek jak E B R, Progetto, Burask, Skoda T pięćdziesiąt sześć, Dwururka czy Renegade, to nawet się przez chwilę nie zastanawiajcie, tylko od razu róbcie tego S H P T K T V P sto. Jest to jedna z najlepszych premek, jakie są w ogóle dostępne w grze. Ostatnio jak nagrywałem materiał na temat tego czołgu, to wyraziłem swoją opinię i zapytałem się kilku streamerów, co sądzą na temat tego pojazdu. I każdy z nich powiedział, że będzie to na pewno topowa premka. I co ciekawe, ten czołg nie ma praktycznie żadnych minusów. Tak jak już ostatnio wspominałem, największym minusem tutaj jest depresja i jak rzuci nam powiedzmy na przykład mapę linia Mannerheima, tak jak już to mówiłem zresztą ostatnio, to wychylając się z półki nie mamy po prostu opuszczenia na te czołgi, które sobie przejeżdżałem, więc na takiej mapie będzie ciężko ze zrobieniem jakiegoś przestrzału na początku bitwy. Kolejnym minusem jest na pewno cena przeciwpancernego, który kosztuje osiemset dziewięćdziesiąt, a zadajemy nim tylko dwieście pięćdziesiąt uszkodzeń. Także to są takie dwa największe minusy, jakie ma ten pojazd. Naprawdę to są dwa największe minusy i mam nadzieję, że uda mi się to zaraz zaprezentować właśnie w bitwach, które zagram. Jeżeli chodzi o moduły, to mam tak, mniejsze kółko, tłumik, dosyłacz. Z takim zestawem ten czołg ma jeden dwadzieścia trzy celowania, zero dwadzieścia cztery celności, trzy i pół tysiąca D P M u, plus czterdzieści jeden kamuflażu stacjonarnie i dwadzieścia dziewięć w ruchu. Drugi zestaw jest taki troszkę w cudzysłowie szalony. Wybrałem tutaj turbo zamiast tłumika. Powiedzmy, jak rzuci mi jakąś mapę typu Tundra, to pojadę <laughs> sobie jako taki light, załaduję heki, pojadę na takiego L C Evena czy Buraska, czy też E B R-a i zobaczę, jak to wyjdzie. Bo właśnie tutaj na tych heczkach jest czterysta dwadzieścia uszkodzeń i sto penetracji, co oznacza, że przebijemy praktycznie każdą ósemkę. Właśnie, czy to po dolnej płycie, jeżeli dobrze poceluję, po dolnej płycie tutaj troszkę akurat przesadziłem, na pewno po garnkach przebijemy, na pewno przebijemy w tył czołgu, plus te hajki na pewno będą mogły wyrządzić szkodę, jak rzuci nas na dziesiąte tiery, powiedzmy wyjeżdżamy na Batchata, ładujemy sobie takiego hajeczka i to cztery sekundy, czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia. Jeżeli chodzi o ulepszenia polowe, które wybrałem, to są one następujące i lecimy z pierwszą bitewką w tym odcinku. Mapa Ensk, losowanie na ósme tiery. Kurczę, miałem wybrać sobie zestaw z turbo. Hmm, no już trudno. Szczerze mówiąc, nie rzuciło mi zbyt dobrej mapy. Też zapomniałem powiedzieć o najważniejszej rzeczy. Właśnie na takim czołgu jak ten S H P T K T V P, najważniejszym perkiem jest intuicja. Mamy tutaj D P M trzy i pół tysiąca, czyli mamy przeładowanie co cztery sekundy, tak jak macie tutaj teraz to na ekranie, co oznacza, że intuicja jest co jedną sekundę, więc takie żonglowanie tymi pociskami na tym czołgu jest naprawdę bardzo ważne, więc ta intuicja tutaj jest takim perkiem, który musi być po prostu. Nie ma opcji, żeby go nie mieć na tym pojeździe, taka prawda. Mam nadzieję, że uda mi się tego H W K trafić, nie, on jedzie jakoś naokoło, ale Arta będzie tutaj przejeżdżać. O właśnie, jest arcioszka i wylądowała w garażu.
No jeszcze bez spota to zrobiłem. Spodziewałem się, że troszkę więcej czołgów będzie tutaj się wychylało, a tu jest tylko jeden S T R V i jedna arta. Teraz te hejki przechodzą przez przeszkodę, ale nie wiem, czy mam szansę strzelać do tego S T R V, a raczej nie. No za siedemdziesiąt trzy. Niby jakiś damage tam robię. O, teraz za zero. Okej. Nie ma sensu się z nim tutaj wymieniać. Jest przewaga trzech tysięcy H P. Uuu, to może być bardzo szybka bitwa. No to nie ma sensu właśnie teraz strzelać się z tym S T R V-em, tylko pojadę do miasta i spróbuję spuszować razem z moimi sojusznikami. Aha, teraz typek tutaj przyjechał. Okej. Jest super Pershing. Czy my chcemy może go spikować? Będę miał bicie na fałeczkę, jak pokaże mi dolną płytę, ale nie wiem, czy, czy to się stanie. Hmm. Ciężko mi cokolwiek tutaj zrobić. Jednak to jest miejska mapa, a nie taka otwarta, gdzie mogę sobie pozwolić właśnie na jakieś strzelanie z kilkuset metrów. Tutaj właśnie muszę grać bardziej pod moje czołgi ciężkie. Chyba że zrobię to w ten sposób. Wjadę na Super Pershinga z haeczkiem, strzelę do niego za czterysta dwadzieścia, mam jeszcze szansę na jednego haeczka. trzysta siedemdziesiąt siedem, no to jest przepotężne na tym pojeździe, naprawdę. Te haeczki na tym czołgu robią robotę. Jak stoi ten typek? Czy on ode mnie ucieka? Czy mi się tylko wydaje? Tak, on <laughs> chyba ode mnie ucieka. Musiał przejechać tutaj na środek, prawda? Nie. Uciekał chyba w tę stronę. Hmm. Mam niby bicie na fałeczkę, więc w sumie mogę się teraz przestawić i strzelać do tego gracza. Chodź tą fałeczką, mam bić na dolną płytę. Weszło za dwieście czterdzieści. Nie uciekaj mi tylko, proszę. Postawiłem go na gąsce. Dobra, zaraz ktoś go skończy. Ja mogę po tego Lansena pojechać. Dobra, Lansen w garażu. Jest W Z K. Ile ona ma pancerza? Niby stoi bokiem, więc chyba uda mi się ją przebić. Też w sumie jest typek bokiem, a W Z K ma już tylko dziewięćdziesiąt H P. Więc będę strzelać do typka po prostu. U, to był zły strzał. Od przodu go nie przebiję z heczka. Muszę szybko zmienić sobie na, na A P K i strzelić po górnej płycie. Weszło. Może uda mi się go wykończyć? Nie, niestety nie uda mi się go wykończyć. dwa tysiące dziewięćset uszkodzeń, siedemset po gąsce. No nie najgorzej, patrząc na to, że rzuciło mi miejską mapę.
Dostałem masa pancernego, ale na to nie zwracam uwagi, bo teraz ten czołg dopiero wchodzi do gry, więc wymagania dopiero będą rosły. Zrobiłem dwa tysiące dziewięćset uszkodzeń, trzy fragi, wynik drużynowy. Jest to top damage, top exp, raport szczegółowy. Co ciekawe, nie mam tutaj żadnego bonusu na kasę, czy to klanowego, czy osobistego, a jestem do przodu sześćdziesiąt tysięcy. Także nie najgorzej, patrząc na to, że zrobiłem tylko dwa tysiące dziewięćset uszkodzeń. I lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Mapa Westfield, losowanie na dziewiątki. Kurczę, co tu zrobić? Rzuciło mnie z lepszej, nie, z lepszej? Z gorszej strony. Hmm. I teraz się zastanawiam, czy zostać tutaj nad tym A pięć, chociaż nie, bo... Kurde, przecież sobie mogłem zostać. Cztery czołgi jadą w to miejsce, więc jak oni będą tutaj overpikować, to tylko ten Skorpion będzie mógł strzelać. Hmm. Ale widzę, że właśnie dużo moich sojuszników jedzie na linię zero, więc spróbuję jakoś właśnie pomóc na tym crossie tutaj, bo znając życie ktoś na pewno spotnie tutaj, jak będą przyjeżdżały te czołgi. Więc może dobrze zrobiłem, że tu pojechałem, już sam nie wiem. O, jest T pięćdziesiąt cztery. Może uda mi się go sfarmić. Mm, no z takim strzelaniem na pewno uda mi się go sfarmić. O kurde. To akurat była moja wina, że nie trafiłem tych dwóch pestek. Źle pocelowałem i właśnie w rezultacie nie trafiłem dwóch pierwszych pestek w tego T pięćdziesiąt cztery. Okej, znowu źle pocelowałem, bo za nisko. W końcu dobrze. zero dwadzieścia pięć celności, a ja tego nie potrafię wykorzystać, ja to też jestem dobry. Jest Burask, strzelę takiego snapa, bo mam spota, więc muszę się schować szybko, żeby nie dostać żadnej pestki. Gdyby nie to, że właśnie zmisowałem <laughs> chyba trzy czy cztery strzały, to ten gracz w T pięćdziesiąt cztery już by dawno był w garażu, a ja tutaj no zepsułem po całości. Nie będę, nie będę tego ukrywać. O, jedzie T pięćdziesiąt cztery. Jest już na jeden strzał, może uda mi się zaraz ją wykończyć. Dobra, jest w garażu. Co robi ta V K? Czy ona overpikuje? Nie, nie robi tego. Jest L C even. Załaduję sobie szybko H E czka. czterysta czterdzieści sześć. Potrzebuję... Uuu, nie, co ja robię? Dlaczego? <laughs> Drugi raz zepsułem w taki sam sposób. Dobra, mam bicie na Skorpiona, uda mi się go wykończyć. L C jeden jest na jeden strzał, więc czysto teoretycznie mogę załadować sobie teraz A P K i na niego pojechać po prostu. Ale to zepsułem. Jeszcze przyjąłem dwie pestki od niego przez to, że właśnie nie trafiłem jak był na jeden strzał. Dobra. Rozwalony i zostały praktycznie same hateki. I Burask, który na mnie wyjeżdża, nie wiadomo dlaczego.
Dobra, na całe szczęście mu nie polosowało, a ja teraz strzeliłem do niego z dwóch haeczków za czterysta dwadzieścia dziewięć i czterysta osiemdziesiąt jeden, przez co zrobiłem dwa tysiące dziewięćset uszkodzeń. I kurczę, to jest kolejna słaba bitwa. dwa tysiące dziewięćset uszkodzeń to nie jest wynik, który chcę robić na tym czołgu. To jest moim zdaniem tragiczna bitwa. Nie wiem, co ta Buraska zrobiła. Ona wyjechała, straciła całe H P, ale no, strzeliła do mnie dwa razy. I Arta oczywiście musiała mnie wykończyć za trzy H P. O kurde, dobra, tego się nie spodziewałem, że zagram dwie takie słabe bitwy. Także co, ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. dwa tysiące dziewięćset uszkodzeń, trzy fragi, wynik drużynowy, raport szczegółowy. Jestem do przodu ponad czterdzieści tysięcy i lecimy z trzecią bitewką w tym odcinku. Mapa stepy, losowanie na ósme tiery. Wybiorę sobie standardowy zestaw z tym tłumikiem. Na tej mapie to kamo mi się przyda. Już mam w głowie scenariusz, gdzie przegrywamy linię zero i będę musiał stać na kwadracie K pięć, K sześć. Tak na wszelki wypadek po prostu sobie to wezmę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tej bitwie. Na pewno teraz spróbuję przestrzelić ten czołg lekki, który będzie chciał zająć ten kamień. O, nie z tej strony. Muszę tutaj z tej strony się wychylić. O właśnie, tak jak teraz. Aha. No to źle to <laughs> przeczytałem. Byłem pewien, że ten L C jeden będzie próbował zająć środek, a nie kwadrat E siedem. Ale i tak udało mi się trafić tego Revalorisa. Ten L C jeden będzie musiał tutaj pikować. Nie wiem, czy on nie będzie miał spota, jak właśnie będzie pikować z tego krzaczka. Jest Revaloris. Pokaż mi bok wieży. Jest Tedek czeski, dostał za dwieście trzydzieści osiem. Szkoda, że haeczka nie miałem załadowanego. Okej. I teraz pytanie, z której strony tego krzaka jest L C jeden? Ja sobie załaduję na pewno teraz haeczka. Muszę zniknąć ze spota. Ale wydaje mi się, że jest z tej strony, ponieważ on pewnie chce spotować te czołgi lekkie. I sprawdźmy to, on musi być tutaj. Mhm, nie weszło. Ja mam spota po strzale. Teraz też nie weszło. On równie dobrze może stać tutaj. Więc zaraz to będę blindować po prostu. Żeby Renegat do mnie nie strzelił w plecy. Mam tylko pięćset uszkodzeń na ten moment. Jak on stoi? A to ten Burask równie dobrze mógł mnie zaświecić. No dobra, już tak nie mogę robić. No i przegraliśmy linię zero. Kto by się spodziewał? <laughs> Zaraz będę musiał wracać na kwadrat K pięć K sześć. Kurde, ale słabo wyszło z tym L C Evenem, naprawdę słabo wyszło. Byłem pewien, że jakoś uda mi się go tutaj właśnie wyciągnąć na tym haeczku czy coś, ale niestety nie udało się. Revaloris odesłany do garażu. O kurde, żeby nie dostał teraz spota. To Martą też musisz uciekać. Już ten I S sześć zaraz cię zaświeci. Muszę się wycofać i rozwalić sobie tutaj te drzewka, żeby mieć kamo. O, jest I S sześć. Mam bicie na niego.
U, szkoda, że się odbiłem. Strzeliłem, ponieważ wiedziałem, że ten I S sześć nie może mieć pełnego zasięgu widzenia. To jest pojazd, który ma tam trzysta siedemdziesiąt zasięgu widzenia, jak jest wymaksowany, więc na spokojnie mogłem do niego strzelić. Teraz mogę dostać spota po tym strzale, ale wątpię, że ten gracz ma dobrą załogę. Tak jak myślałem, ten I S ma słabą załogę, jest L C even, nie wiem, czy tam się go trafić. Źle to strzeliłem. Bardzo źle to strzeliłem. Jest S T R V. Dostał za dwieście sześćdziesiąt. No to jest właśnie cały ten czeski Tadek jest bardzo celny, bardzo szybko skupia, więc strzelanie nim to czysta przyjemność. Tylko szkoda, że chyba przegraliśmy tutaj tę stronę. Sorki, nie chciałem cię potrącić tym S T R V-em. Dawaj. Mm, nie wiem czemu, no nie wypychaj mnie, no nie chciałem tego zrobić. Kurde, no przypadkowo kliknąłem W. Tak, i będziesz teraz do mnie strzelać. No mówię, że nie chciałem tego zrobić. Strzelaj lepiej do Skorpiona, żebyśmy go rozwalili na dojeździe. Trafisz? Nie. Ten gracz już jest zdenerwowany prawdopodobnie tym, że nie trafił przeze mnie jednej pestki i już się tutaj będzie denerwować, nie trafiać tych pestek. No ale kurde, też to było mega niefortunne. Nie wiem, czemu kliknąłem w ogóle to W. Okej. Szczerze, nie mam pojęcia, jak ten Burask mógł tak spikować. Przecież ten S T R V mógł go strzelić, chociaż w sumie mógł to zrobić w ten sposób, że a, zablokowałeś mnie, to ja nie będę strzelać do, do tego gracza w Burasce, niech cię rozwali. Po części to rozumiem, ale no zrobiłem to przypadkowo. Ile razy było tak, że przypadkowo wcisnęliście jakiś przycisk na klawiaturze czy coś? Od razu się wycofałem po tym. A też nie miał spota, więc nie dostał żadnej pestki, tylko po prostu nie trafił w Skorpiona czy tam w S T R V. A naprawdę nie chciałem tego zrobić. I to jest kolejna kiepska bitwa. W tej bitwie był potencjał na zrobienie ponad czterech tysięcy uszkodzeń, niestety mam tylko trzy tysiące czterysta. Także co, standardowo. Ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. trzy tysiące czterysta uszkodzeń, wsparcie, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z czwartą i ostatnią bitewką w tym odcinku. Miasto Duchów, losowanie na dziewiąte tiery. W takich chwilach żałuję, że nie gram Plutonów właśnie, jak nagrywam sobie coś na YouTube'a. Zawsze Plutony gram tylko na streamach. Jakbym miał tutaj czołg lekki, który by mi spotował linię osiem dziewięć, to ta bitwa byłaby już prawdopodobnie wygrana. Jak tutaj właśnie na linii osiem dziewięć jest dobry light. O, widzę, że mój czołg lekki jedzie na G trzy. No to już sobie tutaj nie postrzelam niestety. Hmm, i pytanie, co ja mogę tutaj zrobić? Czy ja mogę podjechać troszkę bardziej agresywnie? Czy oni mnie rozwalą za to? Hmm. Co oni mają? Szarfutura, Kalibana, K P Z, Skorpion.
Ciężko mi cokolwiek tutaj powiedzieć, czy ja mogę tędy pojechać, czy nie. Kunze Panzer dostał spota na drugiej stronie, więc na pewno tutaj go nie będzie. O, Szarfutur też jest na drugiej stronie. T dziesięć też tutaj nie może przyjechać, przecież to jest chatek. No to nie wiem, ryzykować? Próbować to zająć? Nie mam żadnego czołgu lekkiego tutaj, więc o! Czołg lekki z drużyny przeciwnej też jest na drugiej stronie, więc mogę chyba tak zaryzykować i do tego Isa strzelać. Czy ja mam spota po tym strzale? Nie, już myślałem, bo ten Is tak obrócił dziwnie wieżę w moją stronę, już byłem pewien właśnie, że dostałem spota. Okej, tutaj te krzaczki powinny dać mi kamuflaż. Czy mam spota po tym strzale? Nie mam. Okej, mogę go farmić. Dobra, dostał. Jest już tylko na dwa strzały. Zmienię sobie kąt, bo ten gracz próbuje się ode mnie chować. Dostał, jest na jeden strzał. Nie wiem, czy uda mi się go wykończyć. Nie polosowało mi. Dobra. O, będę miał bicie na karo, jak tutaj się dobrze wychylę. Tylko żebym nie dostał spota w głupi sposób. Co jeszcze? Skorpion, Su. Pokaż się tym karo. Dobra, dostał za dwieście pięćdziesiąt. Czy ja mam spota po strzale? Nie, nie mam. Niby mam double busha do tej strony, więc pewnie dlatego nie dostałem spota. A, już nie mamy lighta. Hmm, no to kiepsko. Naprawdę kiepsko. O, Karo teraz podjechał, serio? Jak ja strzeliłem akurat blinda? Okej, dostał za dwieście sześćdziesiąt. Jest już tylko na jeden strzał. Ta dziesiątka tam puszuje. Dobra. Ja nie będę tutaj podjeżdżać. O, jest Su. Szybki haeczek. Skupić. trzysta osiemdziesiąt sześć. Nie wiem, czy tam się drugi raz strzeli do tego gracza. Nie, nie udało się. Dosyć słabo mi polosowało, bo tylko trzysta osiemdziesiąt sześć. A tutaj jest czterysta dwadzieścia średnich uszkodzeń na haekach, więc to naprawdę bardzo mała rolka. Ja spróbuję coś zagrać w mieście teraz, albo jakoś właśnie tutaj z tej półki. Ale O P T A stoi na kwadracie K cztery. Zamiast jakoś tutaj grać na linii jeden dwa. Hmm. Albo podjadę teraz tutaj od środka, tak jak jest S U sto trzydzieści P M i spróbuję złapać tę dziesiątkę albo Kalibana. T dziesięć jest na jeden strzał. Kaliban ma niby full H P. O, Kaliban tutaj jedzie. Czy ktoś go złapie na traku? Nie, nikt go nie złapał niestety. Staty siedem. To się go trafi za dwieście siedemdziesiąt, a ta siódemka ma dobry D P M, więc nie mogę tak stać. Jeszcze Kaliban teraz może się wychylić do mnie tutaj strzelić, więc ja nie chcę ryzykować. Wolę sobie załadować teraz haeczka.
O nie, będę mieć spota w ten sposób. No, przecież on cię nie przebije tym patriotem. Mogliśmy do niego strzelać bez problemu. Spotniesz tego gracza w S U tym skorpionem? Nie, masz spota. Hmm. Jak on stał? Tutaj. To raczej nie wejdzie, ale strzelę kilka blindów. Może akurat coś trafię, ale wątpię w to. Dobra. Kaliban w garażu. Teraz pytanie, co robi ta A T siedem i ten Kunze Panzer. Nie wiem, czy chcę się tutaj wychylać i sprawdzać, czy dostanę spota. Jest A T siedem. Aj, za zero. Kurde, źle strzeliłem. Teraz się odbiłem. Nie wiem, jakim cudem. Okej, A T siedem jest na jeden strzał. Ja już teraz nie chcę ryzykować. Tylko zrobię to w ten sposób, że zniknę ze spota i podjadę tutaj od tej strony. Mam nadzieję, że wtedy uda mi się zaświecić tego gracza w S U. Ciekawe, czy ja dostanę spota teraz na takim przejeździe. Okej, nie dostałem. Boję się, że A M X tutaj gdzieś podjedzie i ja dostanę spota i dostanę od S U i potem A M X mnie po prostu wykończy. Tego się teraz w tym momencie najbardziej boję. A T siedem już nie ma w tej bitwie. To nie, gdzie jest ten Kunze Panzer? Hmm. Ten gracz w S U raczej nie dostanie spota. On już się schował i nie będzie się tutaj wychylać. Gdzie jest ten A M X? Zostało już mało czołgów i tylko siedem tysięcy H P na mapie. Podejrzewam, że nawet jest to mniejsza liczba, bo przecież te czołgi były poza moim zasięgiem rysowania, więc po prostu tego nie widziałem. Jeszcze dużo czołgów nie miało spota. Do takich miękkich czołgów. Challenger, Score, a dużo, <laughs> dwa czołgi. To naprawdę bardzo dużo. Okej, ja nie ryzykuję, już nie podjeżdżam. Poczekam, aż moi sojusznicy podjadą linią jeden dwa. O, K P Z dostał spota w tamtym miejscu. Mam spota po strzale? Nie. Tutaj na tej półce na pewno stoi jakiś tedek. O, jeszcze mam spota teraz po strzale. Pytanie od kogo? No jest Kunze Panzer. Ciekawe, czy udało mi się trafić tego blinda w tego Kunze Panzera, czy nie? Su... Hmm, nie mam bicia, szkoda. I teraz pytanie, czy... O właśnie, jest jeszcze jakiś czołg na zerówce. Jak jest, to właśnie zaraz go spróbuję sobie sfarmić. Nie chowaj się tym challengerem. No i schował się niestety.
Jak teraz wjadę na tego A M X-a, to wjadę pod Kunce Pancera. Chyba że zrobię to w ten sposób, szybki haek. Dostał, mogę się schować. Kunce Pancer mnie widział. Ciekawe, czy będzie mnie teraz pikować. Pokaż bok. Ja mam stopeny, powinno wystarczyć, żeby cię przebić. Jest Challenger. czterysta osiem? O kurde, ale miałem farta, że to trafiłem. Szczerze nie spodziewałem się, że to wejdzie. Byłem raczej przekonany, że ta pestka właśnie poleci w ziemię. Spróbuję na tego Skorpiona wyjechać. To jest jeszcze szansa, żeby zrobić tutaj ponad cztery tysiące uszkodzeń. Kunce Pancer mnie spotnął, a aczkolwiek, co jakbym zrobił w ten sposób? Dobra, nieważne. Nie wiem, co ja robię. Mam szczęście, że ten Skorpion jest na awku. Sfarmię go sobie. Mogłem wylądować w garażu, a tutaj troszkę szczęścia. W ostatniej bitwie cztery tysiące siedemset uszkodzeń. No, w końcu jakaś dobra bitewka. Drugi as pancerny, wsparcie, duży kaliber, cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt uszkodzeń, co oznacza, że udało mu się trafić Kunce Pancera na blindzie. Wynik drużynowy, raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja. sto procent zwycięstw, trzy i pół tysiąca uszkodzeń i tysiąc pięćset średniego expa. Powiem szczerze, że nie jestem zbytnio zadowolony z przebiegu tych bitew. Miałem szansę zrobić bardzo dobry wynik na stepach i miałem szansę zrobić bardzo dobry wynik na Westfieldzie, ale no byłem zbyt chciwy na damage po raz kolejny. Zresztą w tej ostatniej bitwie też prawie się wywaliłem przez to, że chciałem jechać za wszelką cenę po damage. Co nie zmienia faktu, że i tak całkiem dobra wyszła ta ostatnia bitewka na Mieście Duchów. Także jeszcze raz przypominam, jeżeli nie macie żadnej dobrej premki, to polecam właśnie tego czeskiego T D K, tym bardziej, że jest on do zdobycia za darmo właśnie tutaj w tej przepustce bitewnej. Wystarczy, że zrobicie wszystkie rozdziały i macie tutaj ten pojazd, a jeżeli kupicie przepustkę, to chyba dostajecie ten styl trzy D, który właśnie używałem podczas nagrywania tego materiału. To by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia, pa pa!